Ale mamy mocne filmy w tym tygodniu w Heliosie, nie? Weźmy na przykład Sisu, Droga do zemsty. Wraca gość, którego naprawdę nie da się zabić, rozbiera swój dom i pakuje go na ciężarówkę.
Dom? Na ciężarówkę?
No, bez problemu. Ale później wraca zabójca jego rodziny i zaczyna się pogoń przez cały kraj.
Okej.
Dzika i szalona.
Brzmi totalnie jak Sisu. To film Norymberga wcale nie jest lżejszy, bo opowiada prawdziwą historię procesu zbrodniarzy trzeciej Rzeszy odpowiedzialnych za śmierć milionów ludzi. I to gra psychologiczna pomiędzy psychiatrą a Göringiem.
Brzmi jak pamiętne milczenie owiec.
Prawda, bo Göring to inteligentny, niebezpieczny i cyniczny manipulator.
Słuchajcie, a Syn Przeznaczenia to dopiero jest mocne i mroczne, bo zobaczcie, to jest opowieść inspirowana apokryficzną Ewangelią Tomasza.
Bo, poczekaj, poczekaj, sprawdź te apokryficzne.
I to jest horror o rzymskim Egipcie w czasach prześladowań, gdzie pewna rodzina ukrywa się przed światem, a chłopiec zaczyna odkrywać swoje nadprzyrodzone moce i to może zmienić losy świata.
To, to mi przypomina pewną historię, um, taką wiesz, z Betlejem. Tam gra Nicolas Cage?
Tak, i F K A Twigs.
Ale w sumie to nieprawda, że mamy same ciężkie.
Mm, chyba przez chwilę nie słuchałam Pauliny, bo myślałam o Piernikowym sercu. Tak super film o świętach zareklamuje się sam, bo przecież to komedia romantyczna, która pachnie cynamonem, rozbrzmiewa śmiechem i rozgrzewa serca. To film o miłości, rodzinie i o tym, że nawet jeśli wszystko się sypie, święta potrafią to posklejać.
Bo jest też Eternity i Wybieram Ciebie.
Mhm.
A to historia o duszach, które między niebem a ziemią mają siedem dni, żeby wybrać, z kim chcą spędzić wieczność.
A tam gra jedna z sióstr Olsen?
Tak. I musi wybrać albo tego, z którym spędziła całe życie, albo swoją pierwszą utraconą miłość.
Okej.
No i są też święta z Astrid Lindgren. Opowieść dla całej rodziny, w której zegar z kukułką zabiera nas wszystkich do magicznego świata, w którym święta to czas radości, przyjaźni i troski.
A to spoko, no generalnie każdy znajdzie coś w tym tygodniu dla siebie w Heliosie.
No, to może już nagrywajmy?
No właśnie, nagrywajmy, bo czekam na was od czterdziestu minut.